Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Tak jak pewnie autobus 790, no i w ogóle tutaj okoliczności wskazują. Pozdrawiam z Caolu, gdzie oczywiście swój początek ma książka Kamienny Smok z Caolu. Żeby nie przedłużać wstępu, zapraszam was do obrazków, już nieco chyba bardziej zimowych, no i oczywiście później do gadanka. 11 październik. Zalecam wam, kochani, żebyście patrzyli teraz między 2024 a 2028 co roku na tą datę przez pryzmat gry Stray. Może to tylko przypadkowa data w kalendarzu, a może coś w tym jest. Nowo otwarta sekcja Xuhui Riverside. Przynajmniej dla mnie nowo otwarta, bo jeszcze w grudniu 2023, czy nawet w maju 2024 to nie było otwarte. Teraz jest dla porównania 12 październik 2024. A ja właśnie, kochani, jestem po zakończeniu obejścia Xuhui i Huangpu Riverside z aplikacją See't. Możecie, jak ściągniecie sobie aplikację, zobaczyć teraz całą ścieżkę od Xupu Bridge aż do Bundu. Oczywiście teraz jeszcze tymczasowo na mapie są 100 wideo ostatnie dodane, więc jeżeli ktoś chciałby zobaczyć wcześniejsze moje tutaj spacery wzdłuż Xuhui Huangpu Riverside, no to trzeba będzie wejść w moje konto, natomiast w przyszłości to już wiem, będzie tak zrobione, że będzie można przejść całą ścieżkę jakby podróż, tak jak jest na przykład tematycznie jakieś miejsce. I właśnie teraz zakończyłem tutaj z Xuhui Riverside, z tym fragmentem koło ujścia rzeki Caohejing. Mam do zrobienia jeszcze Hongkou, Yangpu i Pudong Riverside, natomiast oczywiście w swoim czasie, a my kontynuujemy obrazki.
Powiem wam, kochani, jestem teraz w trakcie obejścia Yangpu Riverside. Byłem przed chwilą, skończyłem obejście Hongkou Riverside dla See't. Teraz niedawno szedłem na Yangpu Riverside i powiem wam, że jestem zdumiony, bo właśnie tak mi się wydawało, że to jest nowa sekcja Yangpu Riverside zaraz za Jinhuangdao Road Ferry Dock. No i tak to jest. Fajnie też odkrywać nowe miejsca cały czas. A ja, kochani, kontynuuję chodzenie wzdłuż Yangpu Riverside. <laughs> I powiem wam, że jest to niesamowite, jak teraz kręcę też dla See't, jak można zrobić też oprowadzenie, gdzie jeszcze w ciągu dnia byłem tutaj po stronie Hongkou Riverside, a teraz już wieczór, noc Yangpu Riverside po przekroczeniu Yangpu Bridge. Jakby ktoś chciał wiedzieć, w tamtym kierunku Longtan Road, Aiguo Road, Line 12. <laughs> No powiem wam, kochani, że zdało się usiąść na takich siedzeniach z lin. Bo jeszcze trochę mam do obejścia, nie dużo już, ale powiem wam, Genialnie. A ja, kochani, właśnie jestem na Fuxing Island, gdzie trochę zrobić nagranie dla aplikacji See't od samego początku Fuxing Island, gdzie de facto w tamtym kierunku jadę teraz pierwszy raz, ale wiadomo, to będzie też explore dla siebie, a co się tutaj będzie. I zobaczę, czy do stacji Ningbo Road, czy do stacji Tilanqiao, ale właśnie chcę zrobić dla aplikacji See't to, co też zrobiłem już kiedyś tutaj w drodze, że wam pokazałem tę ścieżkę, także jak będziecie chcieli coś trochę więcej posłuchać poza tym, co kiedyś były obrazki, zapraszam oczywiście do aplikacji See't. A ja lecę na koniec Fuxing Island.
A ja właśnie, kochani, napisałem list do siebie z przyszłości, tak jak dostałem zadanie, dostaliśmy od dr Kopaniszyn na Instagramie. Będzie do odczytania 17 stycznia 2033. Zobaczymy, co się pozmienia przez te lata. Trzymam kciuki, że będzie tylko na dobre.
Yeah.
Powiem wam, ludziska, zaatakowałem jakiś... O, one moment. Powiem wam, ludziska, zaatakowałem jakieś typy, co mówią jakieś pierogi ladies, pierogi ladies, ja się zastanawiam, o co chodzi. A to są fani pierogi ladies, so greetings for pierogi ladies.
Greetings for pierogi ladies. There's a string missing on the guitar.
A ja właśnie, kochani, jestem po oprowadzeniu od Canton Road przez Nanjing Street, przez Bund, Yuyuan Garden, później tam jeszcze okolice Starego Miasta Szanghaju. Troszeczkę jeszcze przeszedłem się po Huangpu Riverside, no i właśnie teraz wylądowałem w Tarhar Silk Road Restaurant na Dapuqiao, gdzie biorę się za jedzone, a my lecimy dalej z obrazkami.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. <laughs> A ja, kochani, pozdrawiam Was z świątyni Longhua, gdzie przyszedłem świętować święto Niepodległości Polski. De facto oddając wdzięczność za to, że możemy mówić o wolnej Polsce, też kierując tak naprawdę swoją myśl ku temu, jak ostatnio człowiek ma z pisaniem wierszy. Dokładnie nie wiem, kiedy będzie ten vlog udostępniony z gadankiem, natomiast nagrywam go właśnie Święto Niepodległości. I tak chciałem dać Wam refleksję, kochani, bo jest to dla mnie niesamowite. Na chwilę obecną mam zaplanowane wiersze do 23 września 2025. Trochę jest tego, w sensie jeżeli chodzi o płodność pisania, natomiast w ilości na ten czas mam napisane 20 wierszy. I chciałem dać Wam, kochani, taką refleksję a propos właśnie tego mojego pisania wierszy, bo powiem Wam tutaj w szczególności pozdrowienia dla kochanej pani Kasi Sokołowskiej, mojej polonistki z gimnazjum, która wiele przecierpiała przy mnie, jeżeli chodzi o naukę języka polskiego, czy raczej niechęć do nauki języka polskiego i która zna różne takie historie związane chociażby z inwokacją. Natomiast powiem wam, kochani, od takiego paradoksu do tego, że generalnie miałem problem z wierszami, ale to głównie dlatego, że nasz system nauczania dosyć tak niefortunnie nas uczy nie interpretowania według tego, jak my czujemy ten wiersz. Przynajmniej tak było za czasów, kiedy ja chodziłem do gimnazjum, do liceum w Polsce. Może się to zmieniło, mam nadzieję. Bo powiem wam, kochani, że od kiedy sam zacząłem tutaj pisać wiersze w Szanghaju, to jest moment, kiedy ja zacząłem też w ogóle rozumieć, skąd dany pisarz miał inspirację. To nie jest tak, że teraz zacząłem czytać wiersze innych, póki co skupiam się na swojej twórczości, bo powiem wam naprawdę, dopiero pierwszy wiersz <laughs> napisałem Kneftalis 2 listopada, dla mnie to jest 9 dni temu, a mam na koncie już napisane 20 wierszy. Oczywiście w udostępnieniu na YouTube to będzie w jakiejś kolejności, w odstępie czasu. Natomiast no też dla Was, dla referencji, kiedy powstały te wiersze, to właśnie pierwsze 20 wierszy przynajmniej na teraz powstało w okresie 2 11 listopad 2024. I powiem wam, skąd przyszła w ogóle inspiracja na to. Tak jak wiecie, tutaj człowiek próbuje różnych, jak to się mówi, sposobów, żeby zadebiutować de facto jako nowelista. Mam też teraz Cytrynę jako taką książkę, w sensie książkę, bardzo króciutka, bo to jest dosłownie 12-13 stron, nowelka, która jest de facto takim łącznikiem między Lampą Solną a Kamiennym Smokiem Saulu, to już mówiłem w jednym z poprzednich vlogów. Natomiast nawiązując, skąd w ogóle przyszedł pomysł do tego, że zacząłem pisać wiersze, to kochani, jest znowu <laughs> złożoność przypadków. Mianowicie jest tak, że na spotkaniu Inkwell, gdzie czytałem pierwszy raz na żywo swoją nowelę Cytryna, dowiedziałem się, że jest też klub ludzi, którzy piszą poezję, a akurat w noweli Cytryna mam wiersz, który <laughs> akurat poprosiłem AI, żeby napisał, bo wówczas nie miałem jakby takiej myśli, w jaki sposób mógłbym napisać cytrynowe pozdrowienia. Natomiast powiem wam, przyszedłem na spotkanie ludzi, którzy piszą wiersze i było coś takiego, że tematycznie akurat dosyć się wpasowałem ze swoim wierszem w to, co było ogólnie czytane przez ludzi i dostaliśmy zadanie, w jakich wymiarach napisać kolejny wiersz na kolejne spotkanie. I powiem wam, zacząłem właśnie od Kneftalis, bo jakby on najbardziej wpasował się w to, co było nam zadane jako tak zwane zadanie domowe, tak to powiem kolokwialnie, ale to po prostu było zadanie inspiracji, jakby gdzie szukać źródła inspiracji napisania wiersza. I powiem wam, że jest to dla mnie bardzo niesamowite, bo myślałem, że skończy się tylko na jednym wierszu, wiecie, tak, w sensie jedno spotkanie, jeden wiersz. Ale w pewnym momencie, w sensie jak napisałem Kneftalis, jakieś, nie wiem, nazwałbym wrota się otwarły u mnie, że ja teraz napisałem 20 wierszy w przeciągu de facto 8 dni. Zobaczymy, jak to będzie dalej z twórczością, bo na tą chwilę, kiedy jest vlog udostępniony, nie wiem, ile już mam wierszy na koncie, natomiast inspiruję się między innymi, jeżeli chodzi o ilość wierszy, czy o jakość, Juliusz Słowacki. A trzeba pielęgnować, w szczególności, że od niego mam imię Kordian, więc się pielęgnuje korzenie. <laughs> Natomiast już tak konkretnie dla Was jakaś refleksja, kochani. Nieważne, na jakim etapie życia jesteście, ile macie lat, Co robicie. Nie zamykajcie swojej percepcji na to, że załóżmy macie nawet 60 lat i że czegoś dotychczas nie robiliście. Jeżeli macie coś takiego, że czujecie, że możecie zrobić, nieważne w jakim wieku jesteście, zróbcie to. A może okaże się to dla was czymś tak nowym, w sensie niespotykanym dla was, że moglibyście to robić, że może coś z tego będzie poważniejszego. W moim przypadku nie wiem na chwilę obecną, jak to będzie z wierszami. Po prostu piszę, udostępnię na YouTube. Tak jak mówiłem, mam na razie do 23 września zaplanowane. Ja tak już popatrzyłem datami, bo <laughs> się uśmiałem na zasadzie, jak człowiek planuje do przodu udostępnienia, to czasami tak łapie się, czy pamięta datę, ale tak, tu pamiętam. Jest to dla mnie taki pewien nowy sposób w ogóle wyrażania siebie, w sensie nie jest to nowy, bo tak jak robiłem już wgląd z poprzednimi wcieleniami, to wiem, skąd to pochodzi i jestem de facto dumny z tego, że mogę to teraz nazwać i mogę to pielęgnować dalej, bo to są takie rzeczy, talenty, do których was zachęcam, kochani, żebyście też odkrywali. Nie zważywszy, czy wierzycie w poprzednie wcielenie, czy nie, jeżeli czujecie coś robić i to do was przychodzi, nazwałbym naturalnie, nie bójcie się tego, zróbcie to. A na ten czas świętuję <laughs> Święto Niepodległości Polski. Trzymam kciuki za nas, Polaków, że będziemy się bardzo dobrze trzymali. Zawsze. Zresztą też jeden wiersz już mogliście usłyszeć. Patronus nad Polską. Drugi, teraz nie wiem, kiedy będzie udostępniony ten vlog, ale albo będzie za niedługo, albo już był i możecie sobie teraz go już w tym momencie posłuchać. A na ten czas to tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was z świątyni Longhua, gdzie teraz idę na chwilę pomedytować właśnie Polskę, jej dobro, nasze dobro i po prostu pobyć z nią. Trzymajcie się, pozytywnych wibracji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!